Was w tym trzynastym vlogmasie, jestem z poprzedniego dnia, z przeszłości. Słuchajcie, pokażę Wam na szybko, co kupiłam e, jako dodatki, jeszcze tam do prezentów jakieś takie pierdoły dla rodziców i dla mojego brata. A e, pakowanie prezentów nagram jeszcze później, jak moja mama sobie wyjdzie z wanny. No bo mówię, <laughs> znaczy pakowanie prezentów nie, jak ja spakuję, to Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. E, mniej więcej, bo ten prezent dla mamy on jest duży i nie mam go gdzie dać, więc muszę go już zapakować. Rozumiecie? E, obracam Was i zaraz dalej. Kochani, zaczniemy od mamy. E, w Dino wzięłam jej ulubioną czekoladę, więc wzięłam jej Nussbeissera. Słuchajcie, ona uwielbia sole do kąpieli, to jej wzięłam taką butlę. Nie wiem, czy to będzie dobre, czy nie, ale fajny bajer. Za to, że nie pije. <laughs> Tutaj wzięłam jej taką świeczkę. Ja sobie zostawiłam czarną, ale to zaraz Wam pokażę. Takie wzięłam jakieś bajlejsy. Nie wiem, czy to będzie jadło, bo to jest słony karmel, ale fajnie wyglądało. Do, dokładam jej tutaj e, płatki kosm- e, ten pod oczy i sudoku, bo ona lubi sudoku, także wzięłam jej e, takie rzeczy. Dla mojego brata do prezentu dokładam mu jeszcze słuchawki, e, takie bezprzewodowe, też te bajlejsy, nie wiem, czy będzie jadł. I on jest fanem w miarę Reese's, to wzięłam mu takiego batona. E, plus jeszcze mam tutaj e, jeszcze drobne słodycze. Dla mojego taty wzięłam skarpetek troszkę, bo on potrzebuje zawsze. Wzięłam mu jednej majtki, bo nie wiedziałam, <laughs> czy znajdę coś więcej. Znaczy bokserki. I wzięłam mu tutaj e, też dwoje e, krzyżówek i taki kremik do rąk. E, także to będzie dla taty, brata i mojej mamy. Plus tutaj mam takie słodyczki. Ja kocham żelki, jak wiecie, to, to wzięłam dla siebie akurat. Tu wezmę, porozdzielam, znaczy nie wiem, czy moja mama takie coś lubi, ale dam im pod tym. Tu wzięłam Toblerone, taką paczkę. I mam nadzieję, że to jest pakowane osobno, a nie tak po prostu czekoladki. Będzie Lipton. I jeszcze Wam pokażę, co dla siebie wzięłam. A nie dla siebie, tutaj mam tak ogólnie dla nas wszystkich. To myślę, że na święta dam po prostu e, na stół. E, wiecie, takie to są takie rolki e, orzechowe. E, dla siebie wzięłam też jedne krzyżówki, bo ja też czasami jestem freakiem krzyżówek. <laughs> Tu wzięłam właśnie te płatki, dwoje wyciągnęłam, bo znalazłam jeszcze te zwykłe opakowanie. W różnych actionach będzie inaczej, także mi się wydaje, jak, jak znajdziecie tamte stare, też będzie dobrze. A dla siebie wzięłam taką świeczuszkę w takiej puszce. Fajne, nie? E, I tutaj mam do pakowania prezentów e, takie pierdoły. O, tego jest tyle. I jeszcze tutaj, bo nie wiem, ile mi tego starczy, czy mi to starczy, czy nie starczy. Zobaczymy. Wszystko w swoim czasie. Ja to postaram się to, co dla taty, już spakować. E, dla mamy dam do siatki. I najważniejszy prezent będzie ten główny ode mnie, bo od brata będziemy pakować dopiero tam, jak coś ogarnie kumpel od niego. Aha, Windowsa, nie? No. I wtedy będziemy wszystko już pakować do końca. Także tak, jeszcze w tym vlogu, może jutro albo dzisiaj będziecie widzieć spakowane chociaż jeden prezent. Produkowałam się, nie nagrałam. Tu mam prezent dla mamy. Jest to wypiekacz do chleba. I wygląda to mniej więcej tak. Bardzo ciekawy produkt. E, chciałam mikser, e, w sumie robot kuchenny, a wyszłam z czymś takim. <laughs> Także mega, mega ciekawie. A mówiła też kiedyś, że chciała go. I najważniejszy prezent spakowany. Boże, tu jest tył ogólnie, ale no starałam się jak najbardziej mogę. Ja nie umiem pakować prezentów, także dajcie znać, jak mi to wyszło. No, ale ogólnie mi się wydaje, że spoko. Jeszcze dam taką tutaj na górę kokardkę, tylko na razie to dam tak po prostu, żeby to jakoś w miarę chwycić. Ale i tak to jest tak mega ciężkie, że się boję, że rozerwie się tata. Mm. No, jeszcze tutaj później zrobię jakieś etykiety w międzyczasie. Do świąt jest jeszcze dwa tygodnie, ale mówię, ten jeden prezent chciałam już zapakować, najbardziej ten, bo on jest najbardziej widoczny, nie? Więc jak ja go dam teraz sobie gdzieś do szafki, czy gdzieś tam za szafę, to będzie już święty spokój, dosłownie. No, ale fajnie. Nie poszło mi dużo tego papieru. A w ogóle fajny papier jest w Action. Ten mam z, e, nie z Action. Mm. Kurczę, gdzie ja kupiłam ten papier? Nie pamiętam. Albo w Action jednak. Naprawdę, bardzo w porządku do pakowania. A te takie różne pierdołki kupiłam w Dino. No.
Dobra. To będzie na razie tyle. Eee, I zaraz Wam pokażę dla brata, ale w sumie może Wam pokażę w innym vlogu, żeby po prostu dawkować Wam te prezenty. No, tak mi się wydaje, że będzie też fajnie. No, na razie będzie to. A mój brat może, wiecie, szybciej obejrzy film niż moja mama, bo moja mama jako tako nie ten, nie, nie, nie wie, że nagrywam, nie? Także dla mamy najważniejszy prezent jest zapakowany.
Hejka, już oficjalnie się z wami witam. Wstałam do pracy. Także spoko, wstałam dzisiaj. Um, słuchajcie, otworzymy sobie kalendarz później. Ja po prostu przyszłam się do was przywitać, bo, bo chciałam się przywitać. Um, a kalendarz sobie otworzymy, nie wiem, jak wrócę. No, także też będzie się coś ciekawego działo, nie? Coś później. Czy dla was to są sekundy, a dla mnie to jest osiem dziewięć godzin. No, ale tak będzie spoko, według mnie. Nic, idę się ogarniać dalej. I widzimy się już tam po pracy raczej, bo raczej już nic nie nagram dziś.
Naoglądałam się vlogmasów jeszcze z rana, więc otwieramy od razu kalendarz. <laughs> Trzynastka, nie? Trzynastka. Mm. To jest trzynastka w Balei. Co tu może być? Be your own, own kind of beautiful. Krem do twarzy, taki dzienny z S P F piętnaście, olejkiem arganowym i z witaminką E. Także fajnie, dwadzieścia mililitrów.
I trochę szczęsny, nieszczęsny kalendarz z Only Bio. Odżywka domykająca łuskę włosa. Zapach mleczna, mm, truskawkowa. Z kwasem mlekowym, cytrynowym i emolientami. Emolientowa po prostu odżywka. Oj. Kurczę, ile będę miała do testu, znaczy do używania. Pół roku od otwarcia spoko, takie rzeczy to się zużywa, takie mniejsze. Także dwa fajne kosmetyki. Ja ogólnie te kremiki małe jeszcze nie używałam, ale na pewno będę zadowolona, bo ja lubię te z Balei, te kosmetyki, no te malutkie. Także, także tak. No widzimy się potem. Robię zdjęcia, wrzucam na Insta, bo o siódmej trzydzieści zawsze wlatują posty z kalendarzy, także tam też Was zapraszam. Bajka kosmetyczna.
Dobry. <laughs> Znaczy już się witałam z Wami.
Czekam na ten autobus. Jeszcze czekam na brata, bo mój brat zawsze wychodzi później po mnie. No ja sobie już zawsze czekam tam te pięć minut dłużej. Fakt faktem marznę, ale nie jest źle. No, także czekam na te mo- tego mojego braciszka. Nie chce mi się, ale muszę jeszcze dwa dni. Dwa dni. Dwa dni wolnego miałam, to dwa dni pracy jeszcze. Także spoko. <laughs> Taka równowaga jest fajna. <laughs> No, tak. Dobra. Ja kończę i widzimy się po pracy już raczej. Dobry, kochani, ja już wróciłam z pracy. Znaczy dawno wróciłam, bo już chyba z trzy godziny temu. Ale mówię, wezmę się ogarnę, umyję włosy, bo pierwsze mycie. Troszkę muszę zaraz rozczesać, zaraz sobie dam jakieś odżywki. <clears throat> I, i co? Słuchajcie, długi, długi ten filmik nie będzie. Będzie się składał z tego, co już było. E, i z tego, z tych kilku e, scen z dzisiaj. Sorry, no ale wiecie, ja pracuję <laughs> mimo wszystko i jest trochę ciężej. E, ale jutro będziemy robić pierogi, czyli wy w niedzielę zobaczycie, jak będę robiła pierogi, jakieś tam e, krokiety czy coś. E, nie wiem, czy sobie tego na dwa dni nie rozłożę, wiadomo, bo w jeden dzień nie zrobię wszystkiego, ale mm, farsze sobie porobię, te co będę chciała. Na pewno będę chciała te łóżka zrobić, wiecie? Bo w sensie my mamy, tak się robi te pielmieni, e, wiecie, to mamy tą e, taką foremkę, taką dużą foremkę i tak myślę, że takie łóżka zrobię, spróbuję takie e, i zrobię właśnie trochę tak, wiecie, na paluszka e, zrobić. No, o Boże, mi się nie chce. Dyszę jakbym, nie wiem, przeleciała maraton, a byłam tylko w pokoju u taty i w kuchni. E, muszę zrobić pielęgnację, taką szybką. I zaczęłam właśnie używać też już tych odżywek z tego kalendarza. I użyłam sobie tej truskawkowej emolientowej chyba. No pachną tą truskaweczką. Taką czekoladką. Fajnie, fajnie. <laughs> Super, lubię takie rzeczy. E, więc będą mi ładnie pachnieć włosy w końcu. Nie no, zawsze mi ładnie pachną. <laughs> A ja mam tutaj obok siebie kalendarze, bo ja rano właśnie jak wzięłam, mówię, kurczę, zostawię już na tym łóżku. Może pies się do nich nie dorwie, no ale nie. Ale wiecie, co zrobił? Rozerwał bratu papier, który był na komodzie. E, papier do opakowania na prezenty. <laughs> A potrzebujemy mieć, bo ja mam jeszcze dwa i pół, ale on będzie chciał zapakować tego laptopa, wiecie, bardziej, no nie? Ja też jeszcze muszę, bo jak wkładałam ten prezent od mamy wczoraj, e, wiecie, to co widzieliście dzisiaj w tym odcinku,
To troszkę się rozerwał. Na dole widziałam, no bo tam jest taki skos akurat. Zresztą czasami chyba widać te skosy u mnie na suficie, bo, bo to jest stary dom, wiecie, to jest stare budownictwo i to wygląda jak taka piwniczka. To jest normalnie pokój na parterze, <laughs> także, także wiecie, no. A, nie chce mi się, ale muszę coś po, jeszcze poogarniać, zanim pójdę spać, bo nie chcę iść już spać, bo jest dopiero w pół do szóstej. Mm, no za piętnaście szósta. To jeszcze albo sobie obejrzę jakiegoś vlogmasa. I w ogóle ja wam pokażę, co dostałam od mojej stylistki z paznokci. E, jeszcze był knopersik, no ale knopersika już nie ma. Był to taki woreczek, e, to się jakoś nazywa, wiem, że Niesia wiesz, jak się to nazywa, ja zawsze zapomnę. Olejek do skórek, także to jest fajne. I dostałam taką pomadeczkę z aloesem z Reverse. Fajna jest, bo tu jest taki delikatny zapach chyba kokosa, albo mi się wydaje. No naprawdę fajnie. Ekstrakt z aloesu po prostu. A pachnie, jakby był kokosowy. Moja mama też dostała i coś czuję, że dostanę ten ale, <laughs> aloesik do ust, bo ja lubię takie rzeczy, więc chyba nawet wezmę sobie to do pracy. Słuchajcie, wiecie co myślałam, żeby w którymś z vlogmasów zrobimy sobie kosmetyczkę do pracy. Ja dużo nie biorę nigdy, ale też czasami jakiś kremik się przyda czy coś. E, Taki, taką ogólną kosmetyczkę sobie zrobimy, taką na wyjścia, do pracy i tak dalej. Ech, bo potrzebna by mi była. Plus muszę, kurczę, wiecie co, ja nie wiem, jak długo będę tam pracować w tej firmie, nie? No bo to różnie. W lutym zazwyczaj jest taki, taka przerwa w, pra- w tej pracy. Nie tyle co zwalniają ludzi, ale ogólnie jest taka, e, taka przerwa, nie ma tak tylu zamówień. Mm, no i wiecie, to różnie bywa. E, mogą mnie zwolnić, także nie życzę sobie tego, no bo praca mi się na razie podoba i nie mam w planach zmieniać, ale tak jak mówię, nie, to nie jest e, to nie jest e, jakoś tam, wiecie, przy, no ja sobie tego nie wymanifestuję, <laughs> czy będę pracować, czy nie. Ale będę składała ewentualnie jakby coś C V do innej firmy, bo tam mam kilka takich, wiecie, w zapasie, które bym mogła iść tam do pracy. Też muszę sobie tą książeczkę sanepidowską zrobić. W razie W to bym do jakiegoś później sklepu, ale nie, nie gdakam, bo, bo kraczę, kraczę i sobie jeszcze wykraczę, a nie chcę zmieniać, <laughs> mówię, pracy, bo tam mi się podoba pod kątem ogólnie i tych ludzi, i to wszystko. No jedynie dzisiaj z kierownikiem <laughs> miałam haję, a tak to Znaczy haje. Dzisiaj naprawdę bardzo fajnie, spokojnie do tego podeszliśmy oboje, bo oboje jesteśmy, widzę, że jesteśmy wybuchowi, ale fajnie tak to do tego podeszliśmy, do pewnej kwestii, no. No, a jutro idę do pracy znowu, tak jak mówię. W sensie, jak wy to oglądacie, to ja będę miała dwie i pół godziny pracy za sobą. Mam nadzieję, że to szybko zleci, bo dzisiaj szybciutko mi zleciało. Takie pyk i było po pracy. Szybko przerwa, bo to jest dwadzieścia minut tylko przerwy i git. No. Dobra. E, nie wiem, co jeszcze chcę wam powiedzieć. Na razie nic. Jakbym jeszcze coś chciała wam powiedzieć, to się dogram. Tutaj sobie troszkę zmontuję tego vloga, bo już mam go zmontowany. Wiadomo, nie ma dużo, to szybciej się to montuje, bo na przykład wczorajszy, czy tam ten pierwszy vlogmas, to było bardzo dużo do zmontowania, znaczy tak do przejrzenia tego, nie? Zobaczyć, czy wszystko gra, raz, drugi, jak już się coś zrobiło, potem jeszcze raz, czy to się da oglądać i to jest takie... Mm, mm. No, idę do potem. Kochani, wiecie co? <laughs> Właśnie tak troszkę sobie już poczesałam włosy. To jest chwila po tym, jak nagrałam tą poprzednią scenę. Słuchajcie, zaczęłam przeglądać jeszcze tak na Facebooka na szybko i wyskoczyła mi reklama Allegro. Bo zawsze mi wyskakuje, bo ja też dużo z Allegro zamawiałam do niedawna, dalej zamawiam, wiadomo. I wiecie co? Wyskoczyło mi, że kalendarz z Douglasa tegoroczny kosztuje tysiąc złotych. Bez złotówki. To jest niemożliwe, nie? On zamiast tanieć, to jest coraz droższy. Tragedia. <laughs> Wiecie, ja i tak nie kupuję kalendarza już, bo a po co? Ale no tysiąc złotych za kalendarz, który był za trzy stówy. Niesamowite, nie? Jaka podwyżka ogromna. No ale to taki sprzedawca akurat chyba się trafił, nie? No za tysiaka to chyba go nie sprzeda, no. Chyba że się znajdzie jakiś ktoś i, i go kupi. Wątpię. Ani, e, ja już dla was e, kończę montować ten film. No i muszę się pożegnać. Ja idę spać. Zostawiajcie łapki w górę, komentarz. No i widzimy się jutro. Pa!